Już panu dam głos, natomiast poprosiłbym jeszcze krótko tylko przeczytam pytanie jeszcze z internetu.
Wie pani,
Pan Józef pyta, żołnierze we Francji dostali pozwolenie na strzelanie do protestujących. Jak się ma ten fakt do wolności zgromadzeń i wyrażania własnych poglądów Unii?
No proszę Państwa, jak już mówiłem, że wchodzimy w etap surowości, w którym tam będzie się wprawdzie deklamowało o tym, że mamy swobody tutaj zrzeszania się i tam tego, poglądów, no wszystkiego, czego chcemy, ale sytuacja będzie, praktyka będzie odwrotnie proporcjonalna do tego hałasu. Więc z tych wolności obywatelskich zostanie tylko ogryzek, a potem już nawet ogryzka nie będzie. Jeżeli oczywiście nie powstrzymamy tego trendu. Nie bez kozery ten kandydat na przewodniczącego Komisji Europejskiej powiada, że on nie będzie współpracował z populistami, a więc z żadną partią, z żadnym człowiekiem, któremu ten kierunek ewolucji się nie podoba. Więc oficjalnie kandydat na przewodniczącego Komisji Europejskiej, a więc rządu Unii Europejskiej, zapowiada, że będzie walczył z częścią obywateli, będzie ich zwalczał. Jak ich będzie zwalczał? No, będzie musiał strzelać do nich, nie ma rady, bo inaczej oni się go nie będą bali. Żeby się bali, to musi do nich strzelać. Także obóz koncentracyjny jest chwilowo nieczynny.
Dzień dobry. Ja mam pytanie do pana redaktora Michalkiewicza w sprawie znanego grandziarza George'a Sorosa, który niektóre dzielne kraje w Europie muszą się z nim tam po prostu przez niego mieć problemy. Kwestia jest taka, czy uważa pan, czy on działa samodzielnie, czy jest jakąś częścią jakiejś grupy cwańszych i bezczelniejszych? Dziękuję.
Proszę Państwa, no jak ja bym wiedział takie rzeczy, to albo bym już nie żył, albo byłbym bardzo bogaty, a jak Państwo wiecie, nie jestem. <laughs> Więc nie wiem tego. Natomiast Jerzy Soros ma taką pozycję finansową przede wszystkim, że może wywierać bardzo duży wpływ na sytuację przynajmniej w niektórych częściach świata, bo nie we wszystkich, ale przynajmniej w niektórych częściach świata, dzięki przekupywaniu. Wspominałem tutaj o Fundacji Batorego, gdzie tam, to ja kiedyś byłem redaktorem naczelnym Najwyższego Czasu, to Fundacja Batorego obsyłała redakcję takim czymś w rodzaju sprawozdania finansowego. I to był świetny przewodnik po życiu politycznym, bo od razu można było tam się dowiedzieć, ile kto od nich dostał i za co. No i od razu było jasne, dlaczego ćwierka z tego klucza, prawda? Mówię, tu i byli tacy sprzedawczykowie, ale był między innymi jego ekscelencja ksiądz biskup Pieronek i tam inni, także tu ponad podziałami to idzie. Jerzy Soros, myślę, że Jerzy Soros, znaczy on się mi nigdy nie zwierzał, ale po jego działaniach i po tym, co on wspiera finansowo, myślę, że on sympatyzuje z komunistyczną rewolucją, jaka się przewala przez kraje europejskie i przez Amerykę Północną. My nie zawsze sobie zdajemy sprawę z tego, że to jest komunistyczna rewolucja, bo ona jest prowadzona według innej strategii niż my znamy, bo my znamy bolszewicką, a ta jest prowadzona według strategii Antoniego Gramsciego i tam Spinellego i tak dalej. I tu się inaczej rozkładają akcenty. Tam była gwałtowna zmiana stosunków własnościowych i terror, a tu jest duraczenie. Duraczenie i to przy pomocy takiej piekielnej triady się odbywa. Państwowego monopolu edukacyjnego, mediów i przemysłu rozrywkowego. I Soros to duraczenie sponsoruje. Jakie są rezultaty? Pani minister Zalewska. Pani minister Zalewska jest ministrem edukacji. Szkoły są publiczne i podlegają jej. I ona powiada, że zapowiada, że będzie walczyła z tym programem deprawacji cudzych dzieci. Już został ogłoszony. Będzie, ale to znaczy, co będzie robiła? Ona jest ministrem rządu. Normalny rząd nie wysuwa propozycji, tylko wydaje rozkazy. I gdyby pani minister Zalewska mówiła prawdę, no to wydałaby rozporządzenie, że od tej chwili, jeśli jakiś nauczyciel będzie uczestniczył w tym programie deprawacji, wyleci na zbity łeb z oświaty i z wilczym biletem. Nic takiego nie ma. Poza gdakaniem nic takiego nie ma. Więc rząd nawet propozycji nie wysuwa, a nie mówiąc już o tym, żeby rozkazy wydał. Ale dlaczego tak jest? No to nam wyjaśnił tu pan poseł. To już nam wyjaśnił pan poseł. Więc Mamy figurantów. Mamy figurantów w charakterze umiłowanych przywódców. I daleko z tym nie zajedziemy, bo oni się zachowują tak jak szczurołap. Pięknie nam grają na flecie, o teraz wybory się zbliżają i tu srebrna, a tam z tego. No to co się stało? Ano, tygodnik w sieci odkrył, że tam gdzieś jakieś laboratorium w Wielkiej Brytanii odkryło ślady trotylu podczas katastrofy smoleńskiej. Znowu będziemy rozhuśtywani emocjonalnie. Jak nie trotylem, to reparacjami wojennymi od Niemiec. Jak nie reparacjami wojennymi od Niemiec, no to tarzaniem w smole i w pierzu Donalda Tuska. Nawet gdyby Donald Tusk został posiekany na kotlety mielone, to Polska się nie pożywi z tego. Polska się z tego nie pożywi, więc musimy się, o ile jeszcze nie jest za późno. Niedawno na takim spotkaniu profesor Jerzy Robert Nowak takie optymistyczne tam przedstawił, że no, naród się budzi. Może się i budzi. Może się i budzi, ale to w takiej piosence, właściwie pieśni białoruskiej, tam właśnie było, że to myśmy tam długo spali i nas obudzili, ale złośliwcy dodali zakończenie tego. Tak długo my spali i nas przebudzili i w dupę nam dali i znów położyli.
Maria Leśniak-Wojciechowska do pana Stanisława Michalkiewicza. Chciałam powiedzieć tak, za czasów PO-PSL co najmniej no, była katastrofa, no, ja uważam zamach smoleński, co najmniej 44 osoby zginęły i to uważam, że to były morderstwa oraz inni ludzie zginęli, o których prawdopodobnie nie wiemy albo mało wiemy. Ja chciałam zapytać, czy w związku z tym, że pan budzi świadomość Polaków, że ma konkretne zdania właśnie na temat na przykład ustawy 447, czy nie wiąże pan tego, o czym pan mówi, jakie ma stanowisko, z tym, co pana w tej chwili dotknęło, pana sprawy materialne dotyczące mieszkania? To jest pytanie takie, nie wiem, czy nie retoryczne, ale ja w pierwszym momencie, jak usłyszałam o problemach, to pomyślałam sobie, że no po prostu dają panu wycisk. Trzymali pana długo po to, żeby po prostu teraz na koniec uderzyć. Tyle, dziękuję.
Nie, nie. No, nie będę tutaj Państwu robił spowiedzi z całego życia, bo to nawet tam nie każdemu księdzu bym się z tego spowiadał, ale nie, to po prostu zmieniły się okoliczności i zostałem postawiony w sposób dosyć nagły dla mnie w sytuacji, której no, bez jakiejś takiej pomocy z zewnątrz nie byłbym w stanie sprostać. No i zobaczymy, czy to tam się uda. Więc nie wiązałbym tego. Natomiast co do tam zamachu w Smoleńsku, no ja bym się chętnie dowiedział, Co tam się stało w Smoleńsku? I zwracam uwagę Państwa na to, że rząd dobrej zmiany rządzi już 4 lata. Ma do dyspozycji zasoby całego państwa. No i co wiemy na ten temat? Tyle samo, co i przedtem, kiedy nie miał do dyspozycji zasobów całego państwa. To znaczy, że albo nie umie zrobić z nich użytku, albo po prostu nic się nie stało. Albo po prostu prawda byłaby niekorzystna dla legendy i mogłaby podkopać kult pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, bo czym się zakończyło, jakim zwycięstwem się zakończyło dążenie do prawdy, bo dążyliśmy do prawdy prawie przez 10 lat. Postawieniem pomnika panu prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu. Ale jak to się stało, że on zginął? No nie wiemy. Nie wiemy. I myślę, że bezpieczniej jest dążyć do prawdy, niż ją ogłosić, bo potem już by się nie można było z tego wycofać. A dążyć do prawdy możemy to do końca świata.
Dobry wieczór. Przedstawił Pan tutaj dwie alternatywy, bardzo interesujące. Ja mam takie pytanie, mamy jeszcze trzecią alternatywę?
Alternatywa się składa z dwóch członów, więc jakbyśmy mieli jakieś trzecie wyjście, to już nie byłaby alternatywa, tylko zupełnie inna sytuacja. Ale no zawsze, powiem tak, jakbym wiedział, to bym powiedział, ale nie wiem, bo na razie sytuacja nam nie sprzyja. Ja na przykład nie mam takiej pewności, czy Polska jest przygotowana na Polexit od strony ekonomicznej, militarnej, politycznej. No nie wiemy, czy jest przygotowana, zważywszy na ogromny wpływ niemieckiej agentury w Polsce i żydowskiej. No zdaj. Proszę? No wojsko mamy, ale wie pan, ja tak nie bardzo bym liczył na to, że no co to za wojsko, którego tych koszar pilnują firmy ochroniarskie. To po pierwsze. A po drugie opowiem taką historię autentyczną, jak to jeszcze zanim pan minister Onyszkiewicz nie zabronił urządzania spotkań w garnizonach wojskowych, to ja tam wiele takich spotkań odbyłem. No i po zakończeniu takiego tournée jeden z dowódców pułków, jak tam mieliśmy spotkanie w pułku z kolegą Mikke, zaprosił nas na obiad. No i w gronie najbliższych swoich współpracowników, oficerów. I obiad wyglądał tak, że ci oficerowie bez przerwy narzekali, a to na to, a to na tamto, a to na owamto, a myśmy się przysłuchiwali temu narzekaniu. Wreszcie ja mówię tak, panowie, No my, głupi cywile, to właściwie możemy tylko narzekać, ale wy? Przecież macie tu czołgi, armaty, karabiny maszynowe. I jeden z tych oficerów mówi, o, słuszna uwaga, więc zamieniłem się w słuch, a on powiada, strajk zrobimy. Znikąd nadziei, no to jest, mamy do wyboru albo jakieś gwałtowne wystąpienia, to znaczy, ale nie ma nawet, gdyby był generał Pinochet albo generał Franco, no to wtedy, ale nie ma, ale nie ma. No to w takiej sytuacji możemy liczyć tylko na ewolucyjne jakieś zmiany i stopniowe. I takim pierwszym krokiem to może być właśnie przewietrzenie politycznej sceny, o ile nie jest na to za późno. A jakby było za późno, to jeszcze jest jedna możliwość. To jeszcze jest jedna możliwość, mianowicie ostatni szaniec, na którym się możemy okopać i tu trudno nas będzie zgonić z tego, żeby jeszcze bronić kultury narodowej, bo to jest ostatni bastion. Bo jeżeli naród polski utraci zdolność do tworzenia żywej kultury, to go nie będzie, to się uwsteczni do poziomu przednarodowego, czyli do poziomu narodowości. Tak jak się w swoim czasie uwstecznił naród czeski, 300 lat tak właściwie wegetował, bez swojej szlachty. Więc musimy się postarać, żeby tam tej szeregi szlachty, zanim nam nie narzucą szlachty jerozolimskiej, to musimy po prostu no, pomyśleć to zawsze trzeba, tak, to prawda.
Proszę Państwa, ja jeszcze w tej sprawie, bo to dość, dość ważna sprawa jest. Otóż ja uważam w ten sposób, czy możemy wyjść, bo tu jest jakby podejrzenie padło, że w ogóle no, nie da się, już jest za późno, że to za wielkie siły. No to już chciałem zwrócić uwagę, że jeśli tak, to tym bardziej trzeba spróbować w tej chwili, bo być może jest to ostatnia szansa, ostatni moment. Ja właśnie to mówię, że za chwilę na pewno tego momentu nie będzie. Jak będzie armia europejska, jak ta podległość jeszcze bardziej nas ogarnie, to na pewno szansy nie będzie. Jest ostatni moment. A wyjście z Unii Europejskiej dzisiaj, tak szczerze powiedziawszy, to nie jest wielki problem. Proszę Państwa, wystarczy zwykła uchwała Sejmu Polskiego.
A w chwili, gdy będzie za rok, już to być może nie wystarczy, ale dzisiaj tak. Uchwała Sejmu Polskiego mówiąca o wyjściu z Unii Europejskiej, co to oznacza? Koniec. Znaczy, bo zgłoszenie do Unii Europejskiej takiej uchwały oznacza, że Polska musi w ciągu 2 lat wyjść. To jak było z Wielką Brytanią. U nas nie potrzeba referendum. Nie potrzeba tego typu rzeczy. Ja bym chciałbym przekonać ludzi, poinformować ich z punktu widzenia referendum, acz wiem, że no mam tak siły potężne przeciwko mnie, że do większości ludzi moja informacja nie trafi. Zapewne za 3 lata do nich trafi, jak dostaną po głowie, o ile jeszcze nie będą całkowicie zindoktrynowani tak, że no po prostu gotowi byli na czworaka chodzić, prawda? Ale to będzie za późno. Dzisiaj wyjście nie jest żadnym problemem. I co się dzieje w chwili, gdy zgłaszamy? Ano wychodzimy nic w tej chwili, zwłaszcza po Brexicie Unia Europejska nie może zrobić, prawda? No tylko negocjacje są na jak to, czy mamy się umawiać, jak na jakieś wyjście, czy po prostu wychodzicie, bo wychodzicie. Bo akurat taka jest sytuacja w tej chwili prawna. Niezależnie od tego, jakie siły tu gdzie działają, tak jest. No i tak jak mówię, nagle stajemy się otwarci na świat i przestajemy, znika nam to groźba potwornych pieniędzy. Ja nie mówię w tej chwili o ustawie 447, bo niestety ta groźba wcale nam nie znika. Ale tak swoją drogą, no być może jesteśmy, być może rząd będzie bardziej odważny, jak będzie faktycznie chociaż w części rządził. No bo to, co do tej było mówione o tym, że no, pan Stanisław to poruszył, że tutaj jedni, drudzy to samo robili, drudzy to samo robią, tylko nie mówią i tak dalej. No tak. Proszę Państwa, fakt, że rząd polski w ogóle nie rządzi, no tak, no rząd, skoro mówi, że on nie podoba mu się Unia Europejska, idą wybory i tak dalej, przecież nie powie, że nie uchwalają żadnych swoich ustaw, ani że w ogóle nie rządzi, no bo by natychmiast poleciał na łeb, na szyję w sondażach, prawda? Opozycja przecież też nie powie, bo ona lubi Unię Europejską, nie? No więc żadna ze stron tego nie powie, co więcej, każda ze stron będzie walczyła, żeby tego nie mówić, żeby przypadkiem Polacy się nie dowiedzieli, w jaki sposób są rządzeni. Jedyny, kto może powiedzieć, to właśnie niszowy, to ja mogę powiedzieć, bo ja tam jestem, widziałem to, mogę powiedzieć, ale ja nie mam siły przebicia, ile mogę pieniędzy wydać na to, żeby do ludzi dotrzeć z informacją, prawda? I być może, tak jak powiedziałem, jest to ostatni moment na to, żeby wyjść z Unii Europejskiej, bo gdyby tak się zdarzyło, nawet jeden kraj jeszcze niech się odważy na coś takiego, to ta Unia Europejska się rozwala i można ją stworzyć od nowa. Właśnie Europę ojczyzn. I to byłoby ideał, do którego powinniśmy dążyć. Dziękuję.